Cześć, witajcie, ja jestem Nonym, a to jest mój kanał Grywalnie. Witam Was serdecznie w kolejnym materiale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak dokonać instalacji Windowsa 10 z zachowaniem wszelkich danych oraz programów, jakie posiadacie na komputerze. Moi drodzy, na wstępie zaznaczam i proszę, abyście nie przewijali tego materiału, tak żeby żadna część Wam nie umkła i żeby potem nie pojawiły się po drodze problemy oraz pytania, na które już odpowiedziałem w materiale. Jeżeli obejrzycie cały i wtedy coś będzie Wam tutaj albo czegoś brakowało, to napiszcie mi w komentarzu, ja niezwłocznie postaram się odpowiedzieć i Wam pomóc. Mamy tutaj, moi drodzy, dwie możliwości instalacji, ale jeszcze Was poproszę o łapkę w górę oraz o zasubskrybowanie mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, taka żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi materiałami, jakie tworzę, i zapraszam też na mojego bloga. I mamy tutaj, moi drodzy, jak już wspomniałem, dwie opcje. Pierwsza opcja, możemy wykorzystać naszego pendrive'a instalacyjnego, jakiego można sobie też zrobić. Film też na ten temat robiłem, Wam odsyłam, jest na dole w spisie wszelkich filmów związanych z Windowsem, w opisie, jak i w komentarzu. I możemy, moi drodzy, wejść sobie na stronę Microsoftu i pobrać narzędzie, które służy do tworzenia nośnika instalacyjnego bądź instalacji bezpośrednio z pulpitu. Tak więc pobieramy sobie to narzędzie, odpalamy je sobie. Czekamy, jak tutaj nastąpi pełne przygotowanie składników. Akceptujemy tutaj licencję. Ja, moi drodzy, Wam powiem, że ja generalnie nie preferuję instalowania Windowsa w ten sposób. O wiele lepsza jest instalacja Windowsa od zera, czy z sformatowaniem partycji i postawieniem go na czysto, bo wtedy jest na pewno mniej błędów, bo taka, moi drodzy, instalacja z zachowaniem danych nie jest według mnie dobra. Może powstać masa błędów. Niektóre programy czasem mogą się usunąć. Tak więc zawsze, moi drodzy, pamiętajcie, zawsze, żeby wykonać kopię zapasową wszelkich danych, jakie posiadacie na komputerze. Wybieramy sobie uaktualnij ten komputer teraz, klikamy dalej. Więc naprawdę nie ma co się bać, o wiele lepszą, moi drodzy, opcją będzie pobranie i zrobienie pendrive'a z Windowsem i wtedy wykonanie czystej instalacji, jaką przedstawiłem w materiale na moim kanale. Wtedy na pewno nie będziecie mieli żadnych problemów, a podczas tego czasami też później komputer może troszeczkę mulić i powstają też różne dziwne foldery, ale to już Wam powiem w kolejnym materiale, który też będzie. Jak widzicie, moi drodzy, tutaj nam mamy pobieranie cały czas systemu, więc jeżeli byście wykorzystali ten system, jeżeli ktoś z Was posiada już pendrive'a, to jest to o wiele szybsze, bo wtedy od razu instalujecie z pendrive'a, bo tam macie już całego Windowsa zainstalowanego, a tutaj przez Media Creation Tool pobierało nam się po prostu jeszcze raz na nowo. Już tutaj, moi drodzy, nam się wszystko pobrało, tak więc akceptujemy i teraz, moi drodzy, będziemy mieli pobieranie aktualizacji, bo czasami tak to się nieraz dzieje, czy wtedy nam pobiera wszelkie aktualizacje tutaj związane troszkę z systemem, troszkę z komponentami, jakie posiadamy, ale to też może potrwać i jest to zależne, moi drodzy, od Waszego łącza internetowego. Później mam, moi drodzy, takie okienko sprawdzania, też to chwileczkę może potrwać. I, moi drodzy, mamy teraz bardzo ważne okienko, na które musicie zwrócić uwagę. Jak widzicie, mamy tutaj instalację Windowsa 10 Home. Zazwyczaj będzie się instalowała to wersja Windowsa 10, którą już macie na komputerze, a jeżeli będziecie go chcieli zainstalować z innego systemu, to tam prawdopodobnie będzie opcja wyboru, ale nie jestem w stanie tego stwierdzić, bo już bardzo, ale to bardzo dawno nie posiadałem innego systemu niż Windows 10. I moi drodzy, mamy tutaj zachowaj pliki osobiste i aplikacje. Jeżeli klikniecie tutaj zmień elementy do zachowania, będziecie mogli wybrać, czy chcecie pliki osobiste i aplikacje, czy tylko pliki osobiste, czyli zostaną usunięte wszelkie programy, gry, wszystko co macie, ale wszystkie pliki, jakieś wordowskie zdjęcia, to wszystko wtedy pozostanie, ale też macie możliwość kliknięcia nic, czyli teoretycznie system wszystko usunie i zainstaluje się tak jakby na nowo, ale i tak według mnie to nie jest tak samo jak wykonanie czystej instalacji przez BIOSa i przez formatowanie partycji, bo jak wiecie, ogólnie formatowanie też dobrze wpływa na nasze dyski. Ale w tym przypadku, moi drodzy, zachowujemy wszystkie pliki i aplikacje, no chyba że chcecie tylko pliki osobiste, a aplikacje wyrzucić, ale zaklikamy to. Tak już było, klikamy dalej i wtedy jeszcze raz po prostu ten cały proces sprawdzania aktualizacji, pobierania, weryfikowania jeszcze raz nam tutaj będzie się powtarzał. I moi drodzy, klikamy sobie zainstaluj i teraz następuje instalowanie systemu Windowsa 10. Tutaj będą wszystkie rzeczy się troszeczkę przetwarzać. Standardowo komputer może się, moi drodzy, też kilka razy sam uruchamiać, tak więc tym się nie martwcie i po prostu musicie czekać, jak to wszystko sobie przeleci. To, moi drodzy, wszystko jest zależne, tak jak już zazwyczaj wspominam, od waszego sprzętu, jaki posiadacie i od tego, czy ten sprzęt jest nowy, czy też stary, no i najbardziej, moi drodzy, od waszego dysku. Dysk i procesor, moi drodzy, są dwie najważniejsze rzeczy, które tutaj wpływają, a mi się wydaje czasami, że dysk o wiele, wiele bardziej, dlatego że jeżeli posiadacie stary dysk jakiś albo dysk talerzowy, jakiś stary, wolniejszy, to wtedy może Wam to troszeczkę trwać i też mulić, ale jeżeli posiadacie na przykład dysk SSD, do którego naprawdę zachęcam do zakupu, to wtedy ta instalacja przebiega o wiele szybciej i ogólnie system potem lepiej działa. Moi drodzy, po zakończeniu procesu instalacji wyświetla Wam się okno to jest przywitaniem oraz o tym, że może troszeczkę to potrwać kilka minut. Teraz system będzie tą całą aktualizację, bądź ponowną instalację sobie powoli przetwarzał. Tadam! Mamy, moi drodzy, zainstalowany system Windowsa 10 z zachowaniem wszelkich danych, jakie posiadaliście na swoim systemie, w zależności od tego, jaką wybraliście opcję. Widzicie, to nic strasznego, wszystko generalnie robi się samo, wystarczy po prostu na początku dobrze wszystko odpalić, poustawiać. I teraz, moi drodzy, będziecie musieli przejść do niezbędnej konfiguracji, jaką jest na przykład wyrzucenie wszystkich aplikacji, które się same tutaj zainstalują, po ustawieniu zasilania, po ustawieniu różnych innych dupereli, które naprawdę ułatwią życie i nie będzie Wam wtedy system tutaj mulił, bo mówię, taka sama instalacja i działanie teraz na tym, no to jest troszkę według mnie mało wygodne, ale to wszystko, moi drodzy, przedstawiam w filmiku, jak przyspieszyć Windows 10 wraz z konfiguracją, który link znajduje się na dole w opisie, jak i w komentarzu. I jeszcze jedna ważna rzecz, którą, moi drodzy, musicie tutaj wykonać, to wejdźcie sobie w ustawienia.
W aktualizację i kliknijcie sprawdź aktualizację, bo czasami może się tak zdarzyć, że niektóre aktualizacje nie zostały pobrane podczas ponownej instalacji i wtedy sterowniki Wam się zainstalują i różne inne takie rzeczy. Tak jak widzicie, jeszcze jest tutaj kilka rzeczy do pobrania. Tak więc, moi drodzy, mam nadzieję, że Wam pomogłem. A, jeszcze jedna sprawa. Jeżeli instalujecie właśnie Windowsa z tej pozycji, to musicie sobie wejść w komputer, w dysk C i na dole, słuchajcie, pojawia się coś takiego jak windows.old. Niestety nie usuniecie tego klikając prawym usuń. Musicie cofnąć do dysku, kliknąć prawym we właściwości, oczyszczanie dysku, oczyść pliki systemowe. Chwileczkę trzeba poczekać, aż to zostanie przetworzone. Obecnie żadne okienko się nie otworzyło, ale ono się zaraz otworzy. I tak jak już wspomniałem, w zależności od jaki dysk posiadacie, czy to jest SSD, czy jakiś zwykły duży talerzowy, czy jakiś bardziej o wiele starszy, no to ten proces tutaj może troszeczkę dłużej o wiele trwać. W moim przypadku trwa to szybko, bo mam tutaj SSD-ka, słuchajcie, odznaczacie sobie te wszystkie opcje, które tutaj są, zjeżdżacie sobie na dół, to wszystko odznaczacie i macie jedną rzecz, jaką zaznaczacie, to coś takiego jak poprzednie instalacje systemu Windows. Klikacie to i klikacie OK i później też się zgadzacie i dzięki temu ten folder z poprzednim Windowsem, który był zainstalowany, zostanie usunięty i będziecie mieli większą przestrzeń na dysku i nie będzie Wam tutaj też zamulało. Tak więc, moi drodzy, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeżeli ten materiał się spodobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, tak żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi innymi materiałami i jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie je w komentarzach, ja serdecznie odpowiem i Wam pomogę. Tak więc wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!